dwudziestego drugiego kwietnia w Galerii Nowa Przestrzeń w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Lidzbarku z okazji obchodów Dnia Patrona Miasta odbył się wernisaż wystawy malarstwa Marka Nowakowskiego. W wydarzeniu uczestniczyła rodzina artysty, lidzbarscy artyści, znajomi oraz zaproszeni goście. Wśród zaproszonych gości był przewodniczący Rady Miejskiej Michał Dzimira. Podziękował w imieniu całej Rady oraz władz miasta za zorganizowanie tak ciekawego artystycznego wydarzenia. Wokalnie spotkanie uświetniła Marta Wiadrowska.
Postawiłeś mnie pod życia mego ścianą. Wciąż pamiętam ten przenikliwy wzrok.
W ramach tegorocznych obchodów Dnia Patrona Lidzbarka, Świętego Wojciecha, dwudziestego trzeciego kwietnia na bulwarze nad Welem uruchomiono tężnię solankową.
Panie burmistrzu, pana chciałbym zaprosić do e, umieszczenia symbolicznej tablicy na tężni.
Z wielką radością w sercu pragnę podziękować w imieniu własnym i księdza Stanisława za zaproszenie nas na poświęcenie tej tężni.
Także już od dziś tężnia będzie do jesieni funkcjonowała każdego dnia. Będzie tutaj można przebywać, spotykać się. Jak widzicie Państwo, miejsca nam nie zabraknie i będziemy myśleli ewentualnie o kolejnych miejscach, kolejnych takich obiektach.
Gdyby młodość mi wróciła, rozum został ten, co mam. Już bym nic nie przegapiła, oj dziewczyny, mówię wam.
Witam Państwa. Tak do, doniosła uroczystość nie mogła się obyć bez tortu. Rada Osiedla Nowego Centrum kupiła tort. I o pierwsze pokrojenie proszę pana burmistrza i szanowną pana małżonkę. Dziękuję bardzo.
Takie od serca kawałki są porządne.
W uroczystym otwarciu uczestniczyli również Janina i Roman, bohaterowie popularnego programu telewizyjnego Sanatorium Miłości.
<laughs> Ja jestem taka, jak to Romek mówi o sobie, że jest specyfiką, ja tak samo. Znaczy, że specyficzny taki charakter mam, że wychodzę, słyszę muzykę i tańczę. I to jest zgodne z wiekiem, bo kiedyś lubiłam, ale w życiu bym nie zatańczyła, ludzie patrzą na mnie, a ja Po prostu robię to, co kocham. Nie ma czasu na jakieś odkładanie swoich pasji.
Czyli wartość dodana tego, tego programu to jest to, że ta empatia, którą pani ma w sobie,
Otworzyła się bardziej jeszcze.
i poszła, poszła w świat, poszła w przestrzeń.
Zdecydowanie.
Ja powiem Państwu szczerze, pięknie przeżyłem życie. Yy, pięknie, no, wszystko się spełniło, marzenia. No i za namową wnuka wylądowałem w sanatorium miłości. On mówi, dziadek, ty do tego programu jesteś stworzony, a ty jesteś wolny, niezależny. No, trzeba się bawić. Ja się lubię bawić. Oczywiście, jak mówią, gawędziarz. No, trochę podpisuję zawsze coś tam, ale nie wiadomo co. Szczególnie panie. Ale tak, tak generalnie to powiem Państwu tak. Piękna przygoda życia, raz w życiu. Yy, niezapomniane chwile.
Przygody.
Ludzie z całej Polski, yy, i z Ameryki nawet pani była, z Niemiec.
Cała sala śpiewa z nami, tańcząc walca walczyka parami. Na tym balu, nad balami, taki to się pamięta latami. Gdzieś Hiszpania za górami, a tu zima, karnawał jest z nami.
Nie zabrakło również atrakcji dla najmłodszych, które zorganizował Dom Kultury oraz Fundacja Żywa Przestrzeń.
Do przodu teraz. A teraz, moi kochani, próbujemy zrobić krzyżaka. Czyli jak skaczemy na skakance, o tak.
A na zakończenie sobotniego wydarzenia odbył się koncert zespołu Efekt oraz Lidzbarskie Fajfy.
Gwiazdy spadają, a dyskoteka gra.
W niedzielę dwudziestego czwartego kwietnia w kościele pod wezwaniem Świętego Wojciecha na zakończenie obchodów Dnia Patrona Miasta odbył się koncert pod nazwą Mieszkańcom Lidzbarka w wykonaniu studentów Instytutu Muzyki Wydziału Sztuki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.